Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadow, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku. Jak zawsze zaczynamy go od omówienia sentymentu wobec ryzykownych aktywów. No i opublikowane wczoraj po zamknięciu sesji w Stanach Zjednoczonych raporty takich spółek jak Microsoft czy Alphabet okazały się poniżej oczekiwań rynkowych, były wyraźnym rozczarowaniem. No i przekładają się w tym momencie na spadki notowania kontraktów terminowych. Jeśli chodzi o technologicznego Nasdaqa, jest to nawet 1,6%. Widać, że spółki technologiczne radzą sobie gorzej w środowisku rosnącego kosztu pieniądza. Spada popyt na komputery. Wydatki na reklamy w internecie poruszają się płasko, zatem no, to są spółki, które tracą w tym środowisku. Sprzedaż Microsoftu była kiepska. Jeśli chodzi o same dane, to były najgorsze od blisko 5 lat pod względem wzrostu sprzedaży. Jeśli chodzi o prognozy Alphabetu, także one okazały się rozczarowujące. Tak słabe dane przełożyły się na spadki innych spółek technologicznych. Meta, właściciel Facebooka, tracił w handlu posesyjnym 4%, Pinterest równie podobnie. Mocniej, bo blisko 5% tracił Amazon, zatem te wyniki bardzo wyraźnie wzbudziły wątpliwość, jeśli chodzi o końcówkę roku, choć jeśli popatrzymy na generalnie większość spółek, które opublikowała dotychczas wyniki, patrząc na te z S&P 500, no to blisko 70% publikuje lepsze od oczekiwań rezultaty, a inwestorzy wczoraj skupili się na tych największych. No, jak blisko 70% spółek publikuje lepsze od oczekiwań rezultaty, no to generalnie gospodarka może radzić sobie relatywnie dobrze i niewykluczone jest to, że w sytuacji, gdy kolejne spółki będą publikowały pozytywne dane, ten sentyment dość dobry może się jeszcze pojawić. Jutro poznamy raporty Apple'a oraz Amazona, które będą kluczowe pod względem drugiej połowy tygodnia na rynkach finansowych. Dzisiaj natomiast swoje wyniki opublikuje Ford czy Boeing. Patrząc na sezon raportów, warto też popatrzeć na Europę. No tutaj pozytywnie zaskoczył raport czy to Deutsche Banku, czy to Mercedes-Benz. Jeśli popatrzymy na start sesji na starym kontynencie, DAX rozpoczyna go wzrostami, jest powyżej 13 100 punktów. Patrząc też na notowania kontraktów terminowych na amerykańskie indeksy, S&P 500 pozostaje blisko 3900 punktów, zatem spadki szerokiego rynku nie są tak zauważalne jak spółek technologicznych. W kontekście Nasdaqa jesteśmy już prawie 30% na minusie w tym roku. Tak fatalnego roku nie widzieliśmy od 2008, zatem tutaj ta bessa spółek technologicznych cały czas trwa. W ich kontekście warto jeszcze zwrócić uwagę na wczorajsze odbicie tych z gospodarki państwa środka, które bardzo mocno w dwucyfrowym tempie potaniały w poniedziałek po wyborze Xi Jinpinga na trzecią kadencję. To oczywiście zrodziło ryzyko dalszego zaognienia stosunków ze Stanami Zjednoczonymi, czy też ryzyka wycofania tych spółek z obrotu w Stanach. Wczoraj odbiły o blisko 5%, aczkolwiek mogą tutaj pozostawać pod presją ze względu właśnie na to duże ryzyko polityczne. Na rynku walutowym dość sporo się dzieje w ostatnich godzinach. Widzimy w tym momencie wyjście euro-dolara powyżej parytetu. Jesteśmy na najwyższych poziomach od przeszło miesiąca. Jeśli chodzi o notowanie amerykańskiej waluty, tracą one bardzo szeroko wobec całego grona G10. Notowania USD JPY spadają w kierunku 147 jenów za każdego dolara, aczkolwiek pod kątem zbliżającego się posiedzenia Banku Japonii i utrzymania status quo jak najbardziej tutaj notowania mogą powrócić do wzrostów, jeśli japońscy bankierzy centralni nic nie zmienią w swojej polityce. W gronie G10 najlepiej dzisiaj radzi sobie dolar australijski. Widzimy, że notowania AUD USD wychodzą w kierunku 0,65. To po rekordowych danych od przeszło 3 dekad o inflacji za trzeci kwartał. Ta w ostatnich 3 miesiącach wyniosła 7,3%, a w drugim kwartale to było 6,1%. Rynek spodziewał się zaledwie 7%, zatem rekordowe dane o inflacji zwiększają presję na Bank Rezerwy Australii, w związku z tym AUD dynamicznie rośnie. Jeśli chodzi o notowania EURPLN, 4,76 zł, relatywnie mocny. Jeszcze lepiej to wygląda na rynku USD PLN ze względu już na szeroką wyprzedaż amerykańskiej waluty. Tak taniego dolara nie mieliśmy w tym przypadku od połowy sierpnia, 4,75. Na rynku surowcowym bez większych zmian, baryłka wti w okolicy 85 dolarów. Jeśli chodzi o złoto, Przeceny na rynku amerykańskiej waluty, wzrost eurodolara i widzimy 1671 w tym momencie dolarów za jedną uncję. Korelacja notowań złota z eurodolarem jest bardzo duża, zatem jeśli tam odbicie będzie kontynuowane, jak najbardziej notowania żółtego metalu mogą uzyskiwać, aczkolwiek w kontekście przyszłotygodniowego posiedzenia Fedu nie spodziewałbym się tak dużych przetasowań, raczej powinniśmy poruszać się bardziej w trendzie bocznym w oczekiwaniu na to, co zrobi Fed. Oczywiście on podwyższy o 75 punktów bazowych stopy procentowe w przyszłym tygodniu, ale pytanie, jak zakomunikuje dalsze zmiany stóp procentowych. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na teraz. Bardzo serdecznie dziękuję. Jak zawsze zachęcam do czytania newsa. Tam dużo więcej na temat tego, co się dzieje na rynkach finansowych. Na chwilę obecną dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.